Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W czasach, gdy odwieczny konflikt dewastował zarówno piekło i niebo, anioły prowadzone przez Radę Angiris uderzały swoimi armiami w wrota piekieł bronione przez demonicznych władców. Żadna potyczka nie była w stanie przechylić szali zwycięstwa na którąś ze stron, dlatego też nikt, w tym nawet najbardziej doświadczone anioły, nie widziały końca tej pradawnej wojny. W końcu po jednej i po drugiej stronie konfliktu pojawiły się postacie chcące zakończyć odwieczne potyczki, bądź też całkowicie się od nich odciąć. Po stronie aniołów był to Inarius, doradca Rady Angiris, a po stronie demonów Lilith, córa nienawiści i potomkini Mefisto. Oboje, będąc wpływowymi postaciami, zgromadzili wokół siebie anioły i demony popierające ich sprawę. Sojusz między nimi doszedł do skutków w twierdzy Pandemonium, gdzie zdołali przejąć władzę nad kamieniem świata. Dzięki jego mocy stworzyli nowe miejsce wolne od odwiecznej wojny, Sanktuarium. Tam zbudowali nową społeczność, w której z czasem z połączenia par aniołów i demonów przyszli na świat ludzie zwani Nefalemami. Nie byli oni podobni do żadnych żyjących istot, gdyż łączyli cechy dobra i zła. Posiadali również wolną wolę i tylko od nich zależało, czy stąpali ścieżką prawości, czy też mroku. Dysponowali oni również niezwykłymi umiejętnościami magicznymi, potężnym talentem bojowym i niestrudzoną wolą. Ich silne umysły przerażały anioły i demony, które do tamtej pory popierały Inariusa i Lilith, bowiem siły niebios i piekieł bały się potęgi zjednoczonych protoludzi. Sam Inarius był przerażony potencjałem mocy swoich dzieci i bał się, że siły we wszechświecie zostaną zachwiane, bowiem w Nefalemach tkwił nieograniczony potencjał, który blokował zarówno anioły i demony. Córa Mefisto, widząc, że może dojść do rzezi ludzkości, bezlitośnie mordowała każdego zbuntowanego anioła i demona, który chociażby źle patrzył na rozwijającą się ludzkość. Ostatecznie wymordowała wszystkich, pozostawiając jedynie Inariusa, aby ten był świadkiem jej zdrady. Anioł, widząc, czego dokonała jego ukochana, zdecydował się jej nie zabijać, a wygnał do wymiaru pustki, gdyż nadal ją kochał, po czym dostroił kamień świata, aby ten stopniowo osłabiał moce ludzi wraz z każdym nadchodzącym pokoleniem. Pierwsze pokolenie ludzi przewyższało potęgą siły piekła i nieba i gdyby zdołali się odpowiednio rozmnożyć, byliby niepokonani. Dzięki swojemu potencjałowi mogliby zniszczyć zarówno siły nieba i piekła, kończąc odwieczny konflikt. Po tym jak kamień świata odbierał im stopniowo mocy, zaczęli stawać się śmiertelnikami, którzy potrafili pałać podstawowymi zaklęciami i byli mocno ograniczeni w walce. Nadal jednak mieli wolną wolę i tworzyli swoją cywilizację. Stopniowo zapominali jednak o swoim pochodzeniu i nie pamiętali czasów, w których byli potęgą, z którą musiały się liczyć anioły i demony. W bieżącej historii ludzkość nadal może skutecznie bronić się przeciwko siłom dobra i zła dzięki swojej liczebności, a także cudownym dzieciom, które rodzą się posiadając moce swoich przodków. Co jakiś czas rodzą się bowiem Nefalemowie, którzy mogą poprowadzić swój lud do walki z siłami zła i dobra. Gdyby udało im się ponownie uruchomić cudowne działanie artefaktu podobnego do Kamienia Świata, zawierającego moc prastarego Boga, mogliby ponownie odzyskać swoje moce i zgnieść siły piekła i nieba. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!